Satfilm. Internet światłowodowy, mobilny, radiowy. Satfilm. Telefonia komórkowa, stacjonarna. Telewizja cyfrowa HD. Dostępna także po IP. Satfilm. Hutnicza 20, Włocławek. www.satfilm.pl.
Uczniowie Wiejskiej Szkoły Podstawowej w Błędnie, którzy dotychczas nie mieli możliwości zjedzenia ciepłego posiłku w szkole, w tym roku otrzymują ciepły obiad. Jest to możliwe dzięki temu, że posiłki dowożone są z nowoczesnej stołówki Izbickiego Gimnazjum.
Zainteresowanie przerosło nasze oczekiwania, jednak dzięki zaangażowaniu dyrektora gimnazjum w tej chwili w formie cateringu wydajemy 70 prawie obiadów dla uczniów ze szkoły podstawowej i gimnazjum w Błędnie.
I choć w szkole w Błędnie nie ma zaplecza kuchennego, wszyscy, którzy mają na to ochotę, mogą jeść codziennie świeży, dwudaniowy posiłek.
Tegoroczny budżet gminy Kowal to prawie 15 milionów złotych, z czego co najmniej 2,5 miliona przeznaczone zostanie na inwestycje.
Najważniejszą inwestycją jest termomodernizacja obiektów szkolnych w Nakonowie. Złożyliśmy wniosek do pana marszałka i wniosek dotyczy pieniążków z tak zwanych obszarów strategicznej interwencji, czyli z tego naszego obszaru przy prezydencie miasta Włocławku. I tu jest 1 800 000, z tego jest 1,5 miliona na szkołę i salę gimnastyczną, a 300 tysięcy jest przewidziane na termomodernizację świetlicy wiejskiej w Czerniewiczkach. Razem złożyliśmy ten wniosek, no bo jeden wniosek się z gminy składa i czekamy teraz na opinię pracowników pana marszałka, jak nam oceniono, bo tu możemy dostać do 85% dofinansowania.
Przy tak dużym kosztorysie kwota dofinansowania jest znacząca dla gminy. Inwestycja rozłożona zostanie w czasie na 2 lata.
Dlatego, że podpisanie umowy, jeżeli wszystko pójdzie pozytywnie, pan marszałek przewidział na miesiąc sierpień. Szkół nie robi się od sierpnia do końca roku, no bo są zajęcia. Więc jeżeli do tego dojdzie i oby tylko doszło, to w sierpniu, powiedzmy, jeżeli byśmy podpisali umowę, wejdziemy na salę gimnastyczną, a na przyszły rok, powiedzmy maj czy czerwiec, weszlibyśmy na budynek szkoły, no bo dzieciaki odejdą na wakacje.
Szkoła stanowi majątek gminy, ale prowadzona jest przez Fundację Familijny Poznań. Samorząd dostrzega jednak potrzebę zapewnienia jak najlepszych warunków dla najmłodszych mieszkańców gminy. Stąd to inwestycja priorytetowa.
Od 2 lat systematycznie w gminie Lubanie realizowane są inwestycje związane z poprawieniem poczucia bezpieczeństwa mieszkańców. Do tej pory zainstalowano m.in. lustra drogowe, barierki ochronne.
Tym razem chcieliśmy połączyć to bezpieczeństwo z takim nowatorskim podejściem do środowiska naturalnego i zainwestowaliśmy w odnawialne źródła energii. Ta inwestycja, myślę, że przyniesie korzyści dla gminy, ponieważ lampy wykorzystują energię darmową, czyli pochodzącą ze słońca, a to przełoży się na zmniejszenie kosztów przy opłatach za tradycyjną energię elektryczną.
Wstępnie zaplanowano instalację 10 lamp fotowoltaicznych.
Okazało się, że potrzeby mieszkańców są coraz większe i zwiększyliśmy zakres tego projektu. Zamontowanych jest obecnie 23 lampy w 7 sołectwach na terenie całej gminy, w miejscach, w których nie można wybudować tradycyjnej sieci energetycznej.
Mieszkańcy zgłaszają kolejne potrzeby w zakresie tej inwestycji. Jak zapewnia Larysa Krzyżańska, wójt Lubania, w tegorocznym budżecie znajdą się na nie środki.
Kolejne zmiany szykują się w Zielonej Szkole w Goreniu Dużym, będącej dumą gminy Baruchowo. Pod koniec ubiegłego roku rozpoczęto prace mające na celu poszerzenie bazy turystycznej oraz oferty edukacyjnej zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych.
Chcemy przenieść całe mini zoo na ten teren obok, który widzimy, dlatego że w miejscu mini zoo chcemy zrobić plac zabaw, a w perspektywie jest budowa za placem zabaw domków takich drewnianych, całorocznych, czyli 5 domków, którzy wczasowicze mogą przyjeżdżać, spędzać czas i przy okazji zwiedzać nasze jeziora, nasz teren, nasze mini zoo, naszą zieloną szkołę.
Nowe domki powiększą bazę noclegową, bowiem obecna setka miejsc w gmachu Zielonej Szkoły często okazuje się niewystarczająca. Kosztem 400 tysięcy złotych zostaną już wkrótce zakupione kolorowe ptaki do nowej ptaszarni. Jedną z przedwyborczych obietnic Marka Wilińskiego, burmistrza Lubienia Kujawskiego, był program sprzedaży tanich działek pod budownictwo mieszkaniowe, przeznaczonych głównie dla młodych rodzin. Chodziło o to, by nie szukali szczęścia poza gminą. Program już jest, a pierwsze działki zostały sprzedane. W 2016 roku gmina sprzedała 13 takich działek. Samorząd oferuje obecnie kolejne nieruchomości położone m.in. w miejscowościach Kaliska oraz Bagno.
Kto tylko jest zainteresowany zakupem działki czy zamieszkaniem na terenie gminy Lubień Kujawski, może się zgłosić do tutejszego urzędu.
Cena działek w zależności od wielkości waha się w przedziale od 3 do 9 tysięcy złotych netto.
Położone są w atrakcyjnych okolicach. Planuje się przeznaczenie do sprzedaży kolejnych nieruchomości po równie atrakcyjnych cenach.
Na pewno każda osoba zainteresowana zakupem takiej działki mogłaby coś dla siebie znaleźć.
Zainteresowani zakupem muszą wnieść wadium do 10 lutego tego roku, a następnie wziąć udział w przetargu zaplanowanym na 16 lutego. Bliższe informacje pod numerem telefonu 54 284 4322.
W zeszłym roku rozpoczęła się budowa nowej hali sportowej przy Zespole Szkół imienia Polskich Noblistów w Kruszynie.
Roboty budowlane prowadzone są zgodnie z harmonogramem. Tutaj nie mamy większych opóźnień. Na ten moment już wyszliśmy z ławy betonowej sali gimnastycznej. Teraz już wznoszone są mury i wykonana została już kompleksowo sieć kanalizacyjna pod przyszły budynek.
Kolejną ważną sprawą dla placówki jest termomodernizacja. Rok 2017 rozpoczął się obiecująco.
W ubiegłym roku, w grudniu, otrzymaliśmy ponad 2 miliony złotych na 6 naszych budynków użyteczności publicznej. W zakresie jest Ośrodek Zdrowia w Smolniku, Gminny Ośrodek Kultury, dwie szkoły i dwie świetlice. Dzięki tym pieniądzom będziemy mogli dokończyć termomodernizację niektórych budynków oraz kompleksowo od podstaw wykonać termomodernizację np. Ośrodka Zdrowia w Smolniku. Dotyczy to również szkoły w Kruszynie.
W wyniku termomodernizacji w zespole szkół m.in. wymieniona zostanie instalacja grzewcza, stolarka okienna. Na dachu budynku zainstalowane zostaną solary, co w przyszłości pozwoli na obniżenie kosztów utrzymania budynku. Teren szkoły to jeden plac budowy, mimo to nie zakłóciło to codziennej pracy.
Dzieciaki są w szkole, uczą się na co dzień i o dziwo, wbrew naszym obawom, te nasze dzieci są na tyle mądre, że posłusznie spełniają wszystkie nasze zalecenia i spędzają czas na korytarzach, pod opieką nauczycieli, nie wychodzą na zewnątrz, aczkolwiek powiedzieć muszę, że dyrekcja budowy zadbała o to, żeby była ona dobrze zabezpieczona. Nie zdarzył się ani jeden przypadek, żeby którykolwiek z chłopców czy z dziewcząt wchodziły na jakieś niebezpieczne miejsca. Także cały czas zasady bezpieczeństwa są zachowane.
Rozbudowa sali gimnastycznej nie spowodowała też przerwy w zajęciach wychowania fizycznego. Na zajęcia sportowe do Wilkowic dzieci dowożone są autobusem szkolnym.
To ma być rekordowy rok pod względem ilości inwestycji realizowanych na terenie gminy Chodecz. Władze gminy zamierzają przeznaczyć 37 milionów złotych na budowę i remonty dróg, modernizację infrastruktury wodno-kanalizacyjnej i remonty należących do gminy budynków.
Jest to bardzo ambitny budżet w stosunku do budżetów z lat ubiegłych. Nawet nie roku ostatniego, 16, ale 15, 14 roku. Ten budżet opiewa wydatkowo na kwotę 37 milionów. Oczywiście to nie są dochody własne i bieżące gminy, bo to w tym budżecie zawarte są ewentualne dofinansowania i środki do pozyskania z Urzędu Marszałkowskiego na różnego rodzaju inwestycje, które planujemy na 2017 rok.
W tym roku przebudowanych zostanie kilka dróg zarówno w samym Chodczu, jak i na terenie gminy, w takich miejscowościach jak Psary, Brzeszewo, Kubłowo czy Wola Adamowa.
Największą inwestycją drogową planowaną na 2017 rok jest to przebudowa drogi z Huty Chodeckiej przez tak zwaną Grabinę do Łaniąt. To jest ponad 7,5 km. To jest największa inwestycja. Kosztorys wstępny jest na około 3,5 miliona złotych.
W planie jest wiele inwestycji budowlanych. Już w kwietniu do użytku oddany ma być żłobek. Termomodernizacji doczekać się ma także budynek szkoły podstawowej w Chodczu.
Czekamy na rozstrzygnięcie konkursu w Urzędzie Marszałkowskim. Dokument, wniosek na konkurs żeśmy złożyli. To samo jest z budową Biblioteki Cyfrowej, gdzie do Ministerstwa Kultury poprzez Instytut Książki złożyliśmy wniosek, aplikując o 1 700 000 złotych. I to warto zauważyć, że to jest aplikacja tak naprawdę w 100% finansująca tą inwestycję, ponieważ jest tam wkład własny, ale jest to wkład rzeczowy, który stanowi wycena działki, czyli ta działka będzie naszym wkładem rzeczowym. Mam nadzieję, że tę inwestycję uda się wykonać w 2017 roku.
Przebudowy doczeka się również gminne targowisko, które jest ulokowane w centrum Chodcza. Dużą część puli pochłoną inwestycje w gospodarkę wodno-ściekową z przebudową oczyszczalni ścieków na czele. Więcej o planach inwestycyjnych władz Chodcza w naszych kolejnych magazynach.
Policjanci i kowboje, strażacy i wróżki, księżniczki, pszczółki, a nawet chirurdzy wraz ze Spidermanem, Ironmanem i Kapitanem Ameryka gościli dziś w Lubranieckim Centrum Dziedzictwa Kulturowego na corocznym balu karnawałowym.
Jesteśmy w przededniu ferii zimowych. Trwa karnawał, są zajęcia przewidziane dla szkół podstawowych i gimnazjalnych w szkole, a przede wszystkim Centrum Dziedzictwa Narodowego, Dziedzictwa Kulturowego w Lubrańcu. A dzisiaj między innymi jest bal przedszkolaka.
Jak co roku organizujemy przedszkole samorządowe w Lubrańcu, organizuje zabawę karnawałową dla dzieci. Oczywiście jest to zabawa przy współudziale Rady Rodziców. Głównymi organizatorami właśnie są rodzice. W tym roku po raz właściwie drugi gościmy tutaj w naszych murach animatorów z Bydgoszczy z firmy Pomysłowy Dobromir. No, dzieci, jak widać, wspaniale się bawią przy muzyce, przy zabawach animatorów.
Jedną z głównych atrakcji balu było malowanie dziecięcych buziek, czym profesjonalnie zajmowała się pani Kasia.
Najczęściej są to kotki, są to księżniczki, wiadomo. Przy chłopakach no to jest Batman, Spiderman, wiadomo.
Satfilm. Internet światłowodowy, mobilny, radiowy. Satfilm. Telefonia komórkowa, stacjonarna. Telewizja cyfrowa HD. Dostępna także po IP. Satfilm. Hutnicza 20, Włocławek. www.satfilm.pl.